Uciekał za plecy obrońcy, a Jakub Moryń spodziewał się, że ten będzie blokował.
Jeszcze raz Moryń, Iskra, no i teraz się udało, sprzed obrońcy rzucił precyzyjnie, chodzi poza boisko. Jeszcze raz Surosz, Żyszkiewicz.
Dobry atak, teraz na zewnątrz Żyszkiewicza.
Piotr Swat ustawia się z piłką w bramce Schodowski. No i zrobiło nam się po dwa. Żyszkiewicz.
Raz można rzucić.
Kowalski. Żyszkiewicz.
No na razie bramka za bramkę.
Krupa.
No,
No długo, długo się przedzierał, zdobył bramkę jeszcze.
wiesz, raz można zaskoczyć, dwa razy to już to trochę za dużo, tym bardziej, że to jest dopiero 12 minuta.
Iskra. No i Michalak chyba sam był zaskoczony takim.
Niestety dla niego Chmurski wygrał ten pojedynek.
Surosz. O, jest po 7.
Po raz kolejny
Moryń, Iskra. Sygnalizacja gry pasywnej. Stankiewicz, Chmurski broni.
zwróć uwagę, że te rzuty i Morynia, i Rutkowskiego to są rzuty z 7 metra. Oni dobrze grają na zwodzie, a brakuje...
Za moment ostatnie 2 minuty pierwszej części spotkania. Iskra, Moryń, Rutkowski, 10 metr, trafia. Nie w tempo zagranie, troszkę za plecy do Surosza, sygnalizacja gry pasywnej. Surosz, Makowiejew. No to już trzeba liczyć te podania, jednak trafia Filip Surosz znów pasywnie na środku obrony Zagłębie.
Jest na ławce rezerwowych Stanisław Gębala. Myślę, że on jest zawodnikiem, który tutaj w tym sektorze centralnym może pomóc Zagłębiu.
Trafia Pedrys.
Teraz Pedrys mimo asysty obrońcy. Każdy trener powie, że lepiej tak niż stać pasywnie i próbować grać blokiem. Znowu jest sygnalizacja gry.
No i tak, Makowiejew, a płasko.
Tylko masz się na niego oprzeć. Na tą trójkę. No powiem ci, że
Ale spojrzałeś na powtórkę?
no prawie.
Okej.
<laughs>
Takie troszkę bicie głową w mur.
Ostatnie, tak, to prawda. Ostatnie podanie, czyli jeden, czyli co, kto? Rutkowski będzie rzucał.
No i trafia.
No powiem ci, że
Ruszył Surosz. No i wyszedł w górę. Rzucił w długi róg.
Iskra. Trafił po indywidualnej akcji.
Nie, to zaklinamy trochę rzeczywistość. Zagłębie obudzi się i zbierze się do odrabiania strat?
No zobaczymy jeszcze jakąś jedną, dwie akcje.
Nie, na razie nie.
O, na razie tak, tutaj pracuje na nogach. Chluszak. Surosz. Makowiejew. Żyśkiewicz jeszcze raz. 2 minuty i
Tak. Ten impuls jest mocniejszy niż rozum.
Szwat. A nie, to nie Szwat, to Matyjasik, tak.
Nie, to Matyjaś.
Jeszcze raz Rutkowski. O, proszę popatrzeć, jak biega w defensywie. No teraz akurat wpuścił bramkę Murski, ale jak biega w defensywie Sebastian Runowski. W obronie goście.
No ale zobacz, Zagłębie kompletnie sobie nie radzi z tą wysoką obroną, a oczywiście w tym momencie, jak ja powiedziałem, że sobie nie radzi, to sobie poradziła, tak.
Mogłeś nie kończyć. <laughs>
I nie pozwolił Żyszkiewiczowi oddać. A Czuwara, tak.
A Czuwara po raz kolejny, teraz z przechwytem. Rutkowski. Wrócił. Wrócił skrzydłowy. Kluszak.
Danilo Kluszak teraz bardzo trudne podanie dostał od Rutkowskiego.
Trafił Bekisz. Próba wrzutki nieudana. Schodowski. Wraca Szopa. Jest Czuwara. O, świetnie.
O,
Jan Czuwara. Ciągle tkwi w nim spory potencjał, tak.
jest potencjał, tak, to naprawdę. Dwa przechwyty, dwie bramki.
Niewygodne podanie. Ostatnie sekundy jeszcze Kowalski nad bramką.
Ale to już nie ma znaczenia.
Zasłużone zwycięstwo gości.
Absolutnie.
32-27.